I witam po raz kolejny, tutaj z tej strony Vadiv. Kontynuujemy naszą zabawę z Bioshockiem. Zakończyliśmy na placu Apolla i tam też teraz zaczniemy. Szukamy drugiej części antidotum, aby pozbyć się w końcu kontroli ze strony Fontaine'a i stać się człowiekiem, a nie niewolnikiem. Tu mamy efekt uboczny działania plazmidów, czyli moment, moment, tu coś z dźwiękiem, no właśnie, no właśnie. Dźwięk pochrzaniło. Gra mi się przed chwilą wywaliła i muszę grać ten level od nowa, tak przy okazji. Jednym z tych efektów był reset opcji. Ale cóż, taka już praca. Dlatego należy save'ować często, nie? Autohacker. Ups. A co? Kupię azotu.
I was so angry when I came down here, but my God, I had no idea. There's armed men all over the place. I saw a woman climb over the fence trying to escape.
Tu coś jest.
One of Ryan's guards pointed at her and she lit on fire.
Co teraz? Rój.
Just like that.
Czyli po prostu wysyłamy sobie pszczoły. Ja słyszę tatuśka. Czyli przeładowujemy. Ale najpierw poczekam, aż tatuśka się pozbędą. Znaczy, tatusiek się pozbędzie tych szmaciarzy. Jak on ją fajnie broni. Co teraz? Telekineza, nikomu do niczego niepotrzebna. Już? I jedziemy. Dzięki elektrycznej skórze 1 i elektrycznej skórze 2 niecałe 100 jednostek żelu elektrycznego starcza na tatuśka. No właśnie. No sorry, mała. Ale ja to zrobiłem, żeby cię uratować. Zobacz. No zobacz.
Thank you.
Thank you. I teraz mamy pułapkę wiru. Też całkiem fajny plazmid. Może się z nim później będziemy bawić. A jak będzie okazja, to wam pokażę, jak on działa. Ale bez sens. Wiedziałem, że się pochrzani. Kosz. Wracamy do napalmu. Tam stoi nitrogenofag. Trzeba by go odstrzelić. No i właśnie mi się nie udało. Tego się możemy łatwo pozbyć napalmem. Z genofagiem już jest trudniej. Zwłaszcza, że nie mamy telekinezy. Chyba użyję granatnika. Już? Żyjesz? Nie żyjesz? Jak tam wygląda? Nie żyjesz. I bardzo dobrze.
I
Następna.
So cold.
Aha, teraz nie mamy błyskawicy, więc trzeba inaczej unieruchamiać wieżyczki przy użyciu azotu. No właśnie. W ten oto magiczny sposób. Tu wejdziemy, może coś fajnego będzie. Albo nie fajnego. Robimy sobie żel elektryczny oczywiście. <clears throat> O, sorry. <clears throat>
In Rapture. This isn't what I signed up for.
Coś nie pasi. Z ogrodów na razie nie możemy korzystać.
This was able to re-engineer your plasmids in the state containers were given. You'll just have to make Do with what you have.
Potem się będziemy bawić tym.
I bribed one of the guerrillas at the gate to let me in. It's awful in here. To my right, I can see a dead woman lying in the street.
6 bełtów może być, bo nie mamy elektrycznych.
Everybody just walking by her like she was there.
Znaczy zapalających. Cholera, wszystko mi się myli.
But I noticed something spray painted everywhere. Atlas lives. I don't know what it means, but something tells me it's important to these people.
Gdzieś jest kamera. O, błyskawica. W końcu. Gdzie ta kamera? Tam. Uwaga. O kurde. Kichło mi się. O, jakie fajne. Włamanie.
Ignore the lies of Atlas and his parasites. Rapture is on the rise.
Tak. Szkoda, że mi wcześniej tego nie powiedziałaś. Chociaż nie, mówiła wcześniej. To ja nie słuchałem. A gdzie ja w ogóle jestem? No właśnie, gdzie ja w ogóle jestem? Idę w złą stronę. To tam jest antidotum. Najpierw idziemy po antidotum, żeby w końcu wrócić do starego układu plazmidów. No, prawie, prawie się nie udało. I znowu się nie uda. Udało się. Azot, azot, azot. Tu i tu i gotowe. O! Dzięki temu nie będzie atakował nas. Pierwszy raz się przydało. Ten plazmid. Szał. Oryginalnie to był Enrage chyba.
No, co jest? A tu? Pusto. No, wyłaź do góry. Kurde, bełty zapalające by się przydały. Co teraz? Nie przyda się. No. I po sprawie. Co prawda przez to nie mamy łupu, ale mam przeciwnika z głowy. Teraz tak, trzeba się ruszyć, bo tam jest kamera. Włamiemy się do niej. I tu się robi też maniana. Tu. Tu jest. No, chodź tu. Dobra. Nitrogenofag, super. Co to ja mam? Hipnotyzowanie tatuśka. Tatuśków tu nie ma. Rój. Może być. Wyślemy osy. Osy czy pszczoły? Nieważne. Jeszcze jeden poziomy. Bo inaczej jestem udupiony i tak też się stało. Góry. No i tak sobie tym nie poradzę. Zakupy. I rzecz jasna, nie kupujemy nic. Apteczkę może jedną. No zobacz, ona się nie odwali.
No, teraz się udało. Mówię, te zwykłe bełty to jest tandeta. Pff, nie mam żelu. Czyli teraz zbieramy wodę destylowaną. Telekineza też na wiele mi się nie przyda. Co tu było coś? Nie. Ale mam telekinezę. To może być. Dawaj. O tak, na pewno. Ha! Tak właśnie działa pułapka wiru. Właśnie zaprezentowałem wam, jak działa pułapka wiru, która przez przypadek trafiła się akurat w tym momencie. Chyba, jeśli dobrze mniemam, jest ciało Suchonga. Ciastko w piekarniku. Jak to możliwe? Ta Fontaine pomaga.